Cześć, witajcie. Jesteśmy w ośrodku turystyki weekendowej w Przygórzu. Jest z nami Ola.
Cześć!
Juhu. Jest mama Oli. Juhu. Razem będziemy doskonalić technikę i jeździć. Ola rusza. Temperatura w granicach zera, pada lekka mrzawka. Śnieg jest mokry, ale dobrze, że zima wróciła, jeździmy. Smakuje ciasto od babci?
Tak!
Nasza jazda w Przygórzu dobiega końca. Czy się podobało? Zapytamy Olę. Ola, podobało się?
Tak!
Także podobało się. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia na następny raz.